Trasa S dwa. Okolice lotniska i węzła marynarska. Wyraźnie już widać drugą nitkę trasy prowadzącej w stronę Puławskiej. Nieco dalej ostatnie prace przy nawierzchniach, zarówno trasy głównej, jak i dojazdów i skrzyżowań. To krawężniki między jezdniami. Większość wiaduktów wraz ze zjazdami na tym odcinku trasy jest już gotowa. A tu już prace przy Puławskiej na wysokości Kabat. Pośrodku między jezdniami przygotowywane są zbrojenia centralnych podpór wiaduktu. Betonuje się też płytę fundamentową. Na Podzamczu uczestniczyliśmy w otwarciu plenerowej wystawy Umówiłem się z nią na dziewiątą, czyli o rozrywkach przedwojennej Warszawy. Jej scenariusz przygotowała Anna Belka. Ponad sto dwadzieścia fotografii, grafik, relacji, wspomnień przedstawia ofertę kulturalno-rozrywkową stolicy lat dwudziestych i trzydziestych. To bal w Akademii Sztuk Pięknych. Ech, bawiono się wtedy wspaniale. Restauracje i teatrzyki, kina i kabarety. Materiały pochodzą ze zbiorów Archiwum Państwowego Miasta Warszawy i Narodowego Archiwum Cyfrowego. Wystawa potrwa do końca lipca. W ramach akcji Lato w mieście w Arkadach Kubickiego zajęcia dla młodzieży Gimnazjon. Metoda Jacques'a Dalcroze'a polega między innymi na przekazywaniu ciałem ruchu muzycznego. To sposób na umuzykalnienie dla najmłodszych. Rytm i ruch, ćwiczenia i zabawy w takt muzyki wzmacniają i rozwijają poczucie tempa czy poczucie metryczne. A przy tym jest wiele radości.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Podczas wiosennych i letnich weekendów teatrzyk na Chmielnej przygotował dla najmłodszych wiele klasycznych bajek. To historia wawelskiego smoka. Przedstawienia to zarówno rozrywka, zabawa, jak i forma edukacji kulturalnej. Po spektaklu mali widzowie mogli zarówno poznać aktorów, jak i bohaterów. Smok, który na scenie budził jednak odrobinę strachu, okazał się bardzo sympatyczny. Teatrzyk na Chmielnej zaprasza na kolejne spektakle.
W Łazienkach, w amfiteatrze, orkiestra reprezentacyjna Komendy Stołecznej Policji pod batutą podinspektora Janusza Trzepizura wystąpiła z uroczystym koncertem, który poprzedził ogólnopolskie obchody dziewięćdziesiątej trzeciej rocznicy powstania policji.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.